Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie. Kilka słów na temat mojej przeprawy dzisiaj w Urzędzie Skarbowym odnośnie pracy za granicą, tak, zamieszkania za granicą. Odchodzi o ten nasz podatek abolicyjny, czy jak tam zwał, jak zwał. Powiem Wam, jak sytuacja wyglądała, co trzeba złożyć, żeby, żeby się tego ustrzec. Powiem Wam z mojej perspektywy, jak to wyglądało i jest to jedynie filmik, filmik informacyjny, tak? Poszedłem do Urzędu Skarbowego zapytać się, jak to wygląda. Oczywiście Urząd Skarbowy był zamknięty, więc musiałem wybrać numer telefonu, żeby zadzwonić i umówić się na, na wizytę z panią. No ale myślę, no zadzwonię i zapytam, czy muszę się umawiać, czy po prostu wystarczy, że, że mi powie przez telefon i może od razu na miejscu gdzieś będę mógł tam wypełnić, mnie wpuszczą i coś takiego. Pan ochroniarz stał, no nie wpuścił mnie, no ale mówi, proszę zadzwonić, więc się pan wszystkiego dowie. No to więc yy, zadzwoniłem, bardzo miła pani odebrała telefon. Po krótkiej rozmowie powiedziała mi, że mogę wejść do środka, wziąć druk Z A P trzy, Z A P trzy, powtarzam, ten druk y, trzeba wziąć, po prostu wypełnić. Y, co w tym druku jest do wypełnienia? PESEL u góry trzeba wypełnić, imię, nazwisko, y, oprócz tego imię rodziców, y, adres zamieszkania trzeba było po prostu wpisać, y, ten adres, który, który zamieszkujemy za granicą. Nie trzeba było wpisywać żadnych adresów tutaj w Polsce, nie trzeba było wpisywać żadnych tam jakichś, nie wiem, majątków trzymam, czy coś, czy, czy coś tutaj posiadam. Po prostu przez telefon pani wytłumaczyłem mniej więcej moją sytuację, jak wygląda. Wiadomo, każdy ma róż-, różne sytuacje życiowe, każdy, każda droga życiowa jest inna, więc sobie musicie po prostu albo zadzwonić, dopytać o to, albo po prostu wypełnić ten druk Z A P trzy. Z tyłu trzeba, no jedynie co pani powiedziała, że ważna informacja, którą muszę dopisać, jest numer telefonu kontaktowy, który mam, no to wpisałem mój numer angielski kontaktowy. Wpisałem też oprócz tego maila, żeby w razie czego był, jak, jak będzie do czegoś potrzebny. No i to, to, no to tyle, tak. Wypełniłem to, wrzuciłem to do skrzynki. Pan ochroniarz mnie wpuścił, powiedziałem mu, że rozmawiałem właśnie przed chwilą tutaj z panią, mogę wejść do, do środka, spokojnie sobie wypełnić. Wypełniłem ten druk, wrzuciłem do, do urny, no i, no i chyba tyle, tak. To jest wszystko, co chciałbym wam przekazać dla tych, którzy jeszcze tego nie, nie, nie wypełniali, którzy nie wiedzą, jak to zrobić. Tak sytuacja wygląda, no ale najlepiej jest, tak jak mówię, zawsze zadzwonić do tego urzędu, też zapytać się mniej więcej, jak to, jak to wygląda. Ja wcześniej też rozmawiałem z księgową, bo myślałem, że pójdę, może wy, wypełnię u niej, no ale pani księgowa to samo mi powiedziała, że idę do urzędu, wypełniam druczek Z A P trzy, szybciutko, mówi, nie ma to żadnych tam jakichś dodatkowych pytań. Są dwie, jedna kartka, cztery z dwóch stron, z tyłu się tylko podpisujemy, wpisujemy datę wypełnienia. No i tak to wygląda. Dziękuję za informację, pozdrawiam, trzymajcie się, z farcikiem.